Kostia, jedźmy nie naczyszcz wina, co naczyszcz wina. Budraska, skarżyć go, że zakończy się wina. Mnie skarżyć go, za zakończy się wina. Skarżyć Budraska, go, że zakończy się wina. I w Обязательно, що закінчилась война, скажіть корінна, на нас закінчиться. Все буде добре, буде, жизнь буде все добре. Буде мир хороший. Буде все добре. Буде мир хороший. Sziźmy ni kole zak kięciciacia wina Skalićmy ni kolezak kięciciacia wina Skażyćmy nikody ona zakęcicia Skalij bo dlassczka kole za kięcicia Pzoobuno syn шо дити, не плакали а одразусь з місця, наприклад, як книзьких країв, козятин оратів. І вінниця, щоб там ігрались діти, все було хорошо, не бомбили, не буде силени, все буде хорошо, щоб praz, a słończko świeciło, długotaż już była, budzuszczko zrobić tak, żeby wszystko tak było podlaska. Zrobić tak, żeby wszystko nie było, nie było, czyli fina, już było, żeby było żeby wszystko piękne, na Ukrainie, nie byłby nie i wszyscy jesteśmy wskazani pod laska. Kole zakieńczyć ja wina. Wskazać mnie i Zakinć czaca wina, skażysz, bud lasoczkami nimi. To laskach skażysz, będzie rado ga, świeci te słońce, to że dzieci te będą ciekle też w miejscach na ziemi, jak Kajów, Hazkiew i szeroko wzięty i o, dawaj dawajcie. Wszyscy powiedzmy, że może Ukraina. Bo to prawda, ona ma wygrać. To, żeby wygrała nasza lidna Ukraina. I żeby nie atakowali, nie bombeli, nie byli sielni. I żeby dzieci krali. Żeby było spokojnie i dobrze Zaznaczyć mnie, bo teraz chcę Kiedy zostanę, że zakończy się wojna I Ukraina Lidna nasza będzie spokojnie żyła Zaznaczyć mnie, bo teraz chcę Że zakończy się wojna

Мені скажіть, буде лісочка, і я скажу все Україні хіп-хіп хура. Ну, коли закінчиться війна, все буде спокійно. Україні не будуть бомбити, не будуть сілені, буде все хорошо, буде красиво і буде все казалося. To korzeza kielczycia wila, skalić pod soczka, w siej Ukrajini szop znali wsi, korzeza kielczycia wila. Wse budy tu przybuduć żyty, normalno dzity ludzie nie buduć plakaty, Nie buduć plakaty. Se po nie buduć spokójną pod warzywem buduć chodetę, buduć do w domu oddychać z opety i gratysz, i gratysz nad woli pikać grać platki. No ale skończyć mnie nie podrasować, bo było takie. Że była piękna Ukraina, ale jaka jak teraz, że my byśmy byli, by było wszystko normalnie, by w dobrej chwili zrobić tak. I dawajcie, teraz starczymy się, będę wybrzeć Ukraina, będę wybrzeć Pana, no kolego, zakończcie się wino. Za i Ukraina, by możeć, nasza na Ukraina, korona za ciocia, cialina, Ukraina, nasza lina, by nie możeć, by możeć, Ukraina, nasza lina, І навіть скажем слава Україні нашій ліною, коли вона переможе, все буде добре і будуть діти ігратись до гонялки, ховатись в плятках, будуть бігать, ігратись, а похованки шукати. w owankach, to jest będzie szukate, będzie świtety, słońce będzie ciepłe, a zimową będą kiedać śnieżkami, będą jeść śniegowiki i w takich miejscach jakby chaskiów, abokajów, Koziatyn i olatyw Ну давайте скажем, що Україна переможе. Давайте скажем, що Україна наша і не переможе. І любима наша Україна по любому переможе. буде все добре. Не будуть діти плякати дорослі. Hip hip hula ukraina skoro że pele go wolić nawet co tysięcy, dwa set go z ukraina ona ciego z okupy może Ona możeć ukraina. Nasza lina Ukraina, pewnie może budę będzie dobrze i zdawajcie z każdym szop. Ukraina nasza, lubimy. Szop Ukraina, nasza, lubimy i linia będzie do kięcia naszego życia. Ну, коли закінчиться. на все буде добре, буде жесть нормальна. Не буде таких слів, якби у мене діти. Або навіть дорослі. не буду і бомбити, не будуть. Сілля не буде. Все добре. Ну і всім привіт, ребята. Це мій перший. Teleg, daj, daj, na niego. I zkażym razem, Ukraina przemożeć. Wszystko będzie dobrze i Ukraina nasza linna przemożeć. Będzie kruto, wszystko dobrze, będzie dużo dobre. Україна наша ліна. Може, ми любимо кохаємо Україну і хорошо ронем чи польща, помогаючи нам дуже хорошо. І всім пока підписуйтесь і ставте лайки. Пока!